Prąd wchodzi do nagrobka. Do nagrobka. Czyli stawiając nagrobek, widzę, że trzeba zatrudniać elektryka. Tak sobie napieram pod górę już pół kilometra po schodach i po asfaltach, a tu jak miło, proszę, Cimitero. Jakiś malutki przydrożny cmentarzyk. Idziemy zobaczyć. Jestem za głupi, żeby to otworzyć. Aha, odsuwa się. Kolejne schody, żeby nie było za łatwo. Tu mamy bardzo mikroskopijny cmentarzyk, dosłownie. Schody, schody, schody. Ojej, otwarte. Czyli tak. Tutaj kaplica. Tutaj trochę grobów poziomych, pewnie wykutych w skale. A tutaj kolumbaria, czyli tradycyjny układ. Idziemy na górę. No i proszę, nagrobki jak w Polsce. To się bardzo tu nie różni. Wszystko jest bardzo podobne jak w Polsce. Kolumbarium też podobne do polskiego. Również był tu prąd. Proszę, w takim miejscu, gdzieś w zapadłych górach, zelektryfikowany cmentarz. Każdy nagrobek z prądem. Jak popatrzymy z tyłu, proszę, to jest plątanina kabli. Prąd wchodzi do nagrobka. Do nagrobka. Czyli stawiając nagrobek, widzę, że trzeba zatrudniać elektryka. <laughs> Ale nie sądzę. Bardzo to nie odbiega od polskich warunków. Tylko różnica jest taka, że tutaj mamy marmur. Tutaj mamy marmur na poziomach i ten marmur tutaj no też jest zaplamiony, ale na pewno dużo lepiej się sprawdza niż w polskich warunkach. No i też brudne, proszę. Z marmurem nawet we Włoszech się nic nie zrobi.